I hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to ja, doktor Paweł, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Ryse Son of Rome. I w dzisiejszym odcinku kontynuujemy to, co zdarzyło się w poprzednim odcinku, czyli zlecieliśmy, zepchnął nas ten rogaty, rogaty barbarzyńca z góry, spadliśmy tutaj na dół, odzyskaliśmy naszą broń i tarczę, a teraz mamy poszukać śladów naszej ekipy, naszej kohorty, jak mamy ładnie napisane w prawym górnym rogu, także nie będziemy zwlekać i lecimy dalej.
I must find my men.
Tak, trzeba znaleźć naszych ludzi i zobaczyć przede wszystkim, co się stało z naszym głównodowodzącym, bo on chyba został w ogóle pojmany przez resztę z tych, yy, z tych barbarzyńców, ale to jeszcze się zaraz tego dowiemy. No dobra, idziemy dalej. Ostrożnie pchamy do przodu. Uuu. To już mi się z czymś kojarzy. Tutaj coś w lewo jest, jakieś znajdźki czy coś ciekawego? Szczerze mówiąc to wątpię. Mm, ale może akurat coś znajdziemy. Nic ciekawego. No dobra. Nie ma co zwlekać. Okej, obroniliśmy się. Pułapka na nas zadziałała. Kurczę, straszne trochę to miejsce jest. Ale powolutku. Nie, nie śpieszy nam się, prawda? Zmienię sobie na odnowienie skupienia. Uuu, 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 kogo my tu mamy? Uuu! Nie do końca o to mi chodziło. Nie mam żadnej włóczni? Nie mam niestety. W jakim języku on w ogóle mówi? Okej, mamy go. I koncentracja również odnowiona. Bardzo dużo życia ma, bardzo dużo. To już tak naprawdę sporo. Mm, zobaczmy, co jest tutaj na przodzie. Skoczmy sobie tędy. Nie wiem, czy idę w dobrą stronę, bo tam po prawej też coś było. Wydaje mi się, że tu mam iść. Pójdę tutaj w prawo najpierw, zobaczyć, co jest w tym obozowisku. Podejrzewam, że tu mogą być też przeciwnicy, ale... To był zły pomysł. <laughs> O kurde! <laughs> Szlag by to trafił. Niebezpiecznie się wydarzyło. No, trzeba było jednak iść tam do przodu. Ale dobra, poradzimy sobie. Nie narzekamy. Chociaż fakt, trochę się przestraszyłem.
Mhm, kolejny leży. I ostatni. Lewitująca siekierka, klasyka już nasza. Koncentracja również odnowiona, zmienię sobie na życie. Mm, albo na expa w sumie. O właśnie, a propos expa. Co my tutaj mamy, jeśli chodzi o umiejętności? Sporo mamy punktów do wykorzystania. No właściwie została tylko ta walka. Tutaj mamy ekwipunek. No ja z ty-, tych włóczni tutaj za dużo to nie ma, to sobie pójdę w koncentrację. Zmniejsza zużycie kapsułek, koncentrację o siedem procent. Zwiększa rozmiar każdej kapsułki, koncentrację o trzydzieści procent. To ja bym chciał tak, to na pewno bym chciał, to sto procent i do wyboru wezmę to. No i dobra. Fajnie to teraz wygląda. Sporo mamy teraz tego wszystkiego. Tego ekwipunku nie ma co ulepszać, no bo ja w ogóle nie widzę rzeczy do podnosie-, do podnoszenia, prawda? Strzela ktoś do mnie. Szlak. Dobra, dobiegliśmy do włóczni. A propos... No podnieś kulturalnie. To tam jeszcze jest. Więcej ich nie widzę. Podnieśmy jeszcze tych, y, włóczni, przydadzą się na pewno na później. I tutaj mamy jakiś kolejny zwój. O, dostałem achievement, że podobno podniosłem wszystkie scrolle. Nie wiem, czy wszystkie dostępne w grze. Szlak. Wspaniale. Okej, mogę stąd zeskoczyć teraz? Nie mogę. A drugą stroną? Tutaj gdzieś nie mogę zeskoczyć? Tędy chyba można. Świe-, świetnie, nie muszę latać naokoło. Kurde, się trochę przestraszyłem. Taka trochę straszna ta lokacja jest, no ale dobra, powolutku, powolutku. Nic nam się nie śpieszy. Zaraz na pewno znajdziemy jakieś ślady naszego zespołu. Najbardziej jestem ciekawy, co się faktycznie stało z tym głównodowodzącym, no bo to jak go porwali, to niefajna sprawa, no niefajnie. Ciekawe, czy ktoś w ogóle przeżył. Oprócz nas oczywiście, bo my to żyjemy na spokojnie. Jestem ciekaw cały czas, co było w tej drugiej... <gasps>
May the gods have mercy on us.
Zabijemy cię. No dawać, cwaniaki. Uratuję was zaraz, dajcie mi chwilę. Muszę się rozprawić z frajerami tutaj. <laughs> No nie mówcie nic tam, zaraz dajcie mi chwilę, wygrywam z nimi. O, idealnie wcio- wrzuciłem się prosto w jego cios. Niedobrze. Widzę was, uspokójcie się. Mamy. Mamy wszystkich.
Thank you, sir. We must save them all. Come on! Yes, sir.
Ma, jest nas czterech. No to idziemy po resztę. Mam jeszcze ostatnią włócznię. O. Szkoda, że się skradać nie można. To by było bardzo pomocne. Coś tutaj jest w ogóle? Tak widzę, że taka rozdarta ta... Aha, bo to jest nie, że zrobiłem cały achievement, tylko tak jakby, że progresuję go do przodu. Okej, czyli kolejny zwój, zwój podniesiony. Tam widzę włócznię, ale to nic nie pomaga. I w tym momencie... Cholera. No i cała włócznia poszła. No nic, będziemy się na, napieprzać konwencjonalnie. Dobra. Ich tu jest dosyć sporo, ale no mamy ekipę teraz, będzie trochę łatwiej. Ej, on jest jakiś dobry. Powolutku, powolutku. Kurde, nie mogę go trafić, no. Ej. Dobra, udało się.
Jaka walka, co jest? Tamci już sobie poradzili ze wszystkimi, a ja tu dalej się napieprzam. Trzeba będzie używać częściej tej umiejętności. Szczególnie jak teraz ją ulepszyliśmy, co nie? L B. O nie, to nie to miało być. O, to to, sorki.
Free them!
Otworzyć bramy. Uwalniamy wszyscy, całą ekipę.
I saw Vitalian. They took him to the Wicker Man.
A no właśnie.
God all our men.
Zabrali tego, tego naszego głównego gościa, zabrali gdzieś w jakieś miejsce.
What's that? Here they come!
Formację obronną mamy zorganizować.
Get into position!
O, o, to może dobrze, że nie rozwalam tych beczek. Przydadzą się w tym momencie. Oj, niepotrzebnie. Widzicie coś? Ja nikogo nie widzę. Czy ja mam tutaj zejść do nich i dopiero ten? Co jest?
We need support!
Aha!
Where's the Scorpio?
Tutaj. Eee, zbierz ocalałych... Łucznicy pilnowani, pilnować prawej flanki. Rozkaż łucznikom, aby pilnowali prawej flanki formacji. W ten sposób zyskasz pole, pole widzenia na front rzymskiej linii. Łucznicy będą ostrzeliwać cele znajdujące się poniżej. Albo łucznicy pilnować lewej flanki. Rozkaż łucznikom, aby pilnować lewej flanki. W ten sposób zyskasz widok ponad krawędź rzymskiej linii. Łucznicy będą ostrzeliwać cele na krawędzi. No to to mi się bardziej podoba. Zde- definitywnie.
Form a testudo! Archers! Into position! I'm on the Scorpio. Close the hole! Infantry, on the move!
Musimy im pomóc. My pomożemy im z łucznikami, żeby nie utrudniali nam naszym tutaj roboty. Tam niech wybuchnie coś.
Another wave incoming!
Kurde, ale sporo H P tracą. Co ty tam mówisz, gościu? Uciekają już? Idę do was. Idę do was, chłopaki. Nie boimy się.
czternasty Legion, do boju.
On me! Formation!
Musiałem się trochę napić. Ostatnio mam strasznie suche gardło.
Let's go! Pick it up! Ready, Peter!
Aha, dobra. Okay. Muszę sobie sterowanie przypomnieć, jak było, jak było z naszym tym.
Shields ready!
Idziemy przez wąwóz. O, to będzie, to będzie ciekawe. <laughs> Oj, to będzie bardzo ciekawe. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje.
Aim!
No, poszli sobie.
Peter!
No to powolutku. Ale że nie zabili w większości? Patrzcie, całkiem sporo nas zostało.
Raise! Ready Peter!
At the ready!
Fire! Hold shields!
Bronimy się.
Hold men!
Zostało ich tam chyba trzech tylko.
Hold Testudo!
I do przodu. Oj, tu będzie, no to będzie...
Raise! Peter!
No, nie uciekajcie! Tacy odważni jesteście. Jak najwięcej.
Loose! Hold shields!
Padli. Świetnie. Udało się, zanim zrobili chociaż jedną salwę. Świetnie. Oj, tu będzie ich jeszcze więcej, niestety.
Ready, Peter!
Musimy być pierwsi.
Now! Shields, men!
Po prawej, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej, chłopaki.
Troop ready!
Doskonale. Gdzie idziemy teraz? Tam chyba w prawo byśmy chcieli, czy, czy nie? Chyba tak. Dobra, po prostu chodźmy naprzód, póki jeszcze żyjemy. <laughs> Brama rozwalona. I chyba właśnie zmieniamy z powrotem sterowanie na pojedynczego żołnierza.
You men, take the left flank with me. The rest, the right, and await my signal. Yes, sir! Here!
I powolutku.
Search the swamp, lads. Our brothers depend on us. Follow me.
Mamy kolejną wistę. Co tu się... Słyszycie to? Co jest? O cholera!
No, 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 no!
Fuck.
Ratujemy ich szybko. Dobra, pomóż mi! <laughs> Pomóż, nie stój obok, tylko pomóż. Dobra, używamy, na pewno skilla używamy.
Another cage! Get him! He's gonna burn our men!
Już im pomagamy, już im pomagamy. Nie mogę go trafić, bo mi zasłonił mój własny Rzymianin. Padł. Ale ja też zaraz padnę. Życie odzyskujmy, życie odzyskujmy jak najwięcej. Poużywam tego skilla, bo naprawdę dzieje się tragedia. Nie wiem, czy dam radę to zrobić po prostu. I życia mało, i, i czasu mało. Bo tu się spalili wszyscy niestety, nie? Podnieś sobie włócznie. I zaraz coś zaradzimy. Jeszcze sobie zrobimy ulepszenie koncentracji ostatnie, które nam zostało. No i jak nam został czas, no to ekwipunek też w takim razie. Skoro teraz tak tymi włóczniami w nas rzucają. Podnieśmy sobie jak najwięcej. Będzie osiem włóczni. Nie, osiem tak tam było, czy siedem? Coś tutaj macie? Nic. Idziemy przez bagna. Nie mam na ciebie czasu teraz, gościu. Byle żeby do przodu, byle do przodu, byle do przodu. Udało mi się, zdążyłem. Otwierać klatki. Oj, niepotrzebnie, niepotrzebnie. <laughs> To nie było potrzebne. Mylą mi się klawisze, już widzicie.
Kill him! Before he burns another cage!
Straszni ci przeciwnicy są.
Free them!
<laughs> Ale dostał w mordę. O nie. Dobra, teraz koncentrację, bo naprawdę yy, bieda z koncentracją. Jest włócznia do odbioru. Mamy dwie. Trochę mało, no ale będzie co będzie. Mm, gdzie teraz chłopaki? No chyba tędy, nie? Tutaj naprzód idziemy. Idziemy naprzód tędy, chodźcie. No właśnie. Jo, wielki chłop z toporem. Oj, zły klawisz, ale nic. Okej. Nie zdążę, nie zdążę do niego dobiec. Dobra, zdążę jednak. O, ciężko, cię, ciężki moment w grze się trafił, naprawdę ciężki. Aż nie mam za bardzo jak komentować tego jednocześnie i, i wygrywać, bo po prostu muszę się skupić. No powstrzymaj go, gościu, nie mam tutaj czasu na niego. Jest okej. Ile was tu zostało? Ostatni. Czekaj, bo chyba biegnie kolejny.
Kill him! Before he burns another cage!
Już.
Cut them down!
Wow! Dobra, udało nam się. Otwierać klatki.
Free them! Thought I was a goner, sir. God, is it good to see you. Sir, sir! I saw Vitalian. They took him to the Wicker Man.
Do Wierzbina, tak? Go zabrali. Gdziekolwiek to jest. Nie ma tutaj jakiejś włóczni do podniesienia, bo została mi tylko ostatnia. O matko, no dobra. Idziemy naprzód. Ale to całą ekipę żeśmy odzyskali. O! I bardzo dobrze, że dostaliśmy save, bo myślę, że to będzie idealny moment na zakończenie odcinka, jak teraz skończyliśmy, um, jak skończyliśmy teraz taki trudny etap. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Zapraszam was oczywiście do komentowania, subskrybowania oraz lajkowania i widzimy się już za niedługo w następnym odcinku Let's Play Ryse, Son of Rome. Trzymajcie się ciepło. Cześć!